Policjant Piotr wyskoczył z łóżka i powiedział: Dzisiaj będzie dobry dzień. Poszedł do kuchni i sięgnął po puszkę z kawą. Zdziwił się i szepnął: Ojej, pomyliło mi się coś. Odstawił puszkę, odwrócił się, sięgnął po nią po raz kolejny i znowu się zdziwił. Z puszki zniknął napis kawa. Otworzył wieczko, powąchał dla pewności, czy to na pewno była jego kawa, po czym wsypał ją do ekspresu, wypił i dalej nie zaprzątał sobie tym dziwnym zjawiskiem głowy, bo jego telefon zawibrował. Dzwonił komendant. Powiedział, że jest bardzo trudna sprawa do rozwiązania i że musi natychmiast przyjechać. Wskoczył więc na swój motor, pojechał do pracy, a tam gwar nie do opisania. Wszyscy policjanci rozmawiają przez telefony i odbierają zgłoszenia. Co za straszny dzień! Lamentował komendant. Telefony wprost się urywają. Jakiś niepoważny złodziej ukradł wszystkie literki. Wszystkie literki? Zdziwił się policjant Piotr. No tak. Zaczęło się wczoraj. Zapraszam do współpracy. Więcej na czysty lektor kropka p l.